Ta jedna rzecz zmieniła całkowicie sposób, w jaki korzystam z A I na co dzień i zrobiła u mnie naprawdę ogromną różnicę. Co to jest? Zaraz się dowiesz. I nie, nie musisz czekać do samego końca odcinka, żebyś dowiedział się, co to jest za funkcja. Jest to bardzo prosta funkcja, którą pewnie doskonale znasz, ale z której prawdopodobnie nie korzystasz. Mianowicie wprowadzanie głosem tekstu do czata G P T. No i pomyślisz, no ale co w tym takiego odkrywczego? Przecież można napisać to normalnie na klawiaturze, czy włączyć sobie rozmowę z czatem, że rozmawiamy jak z jakimś botem i będzie to działało tak samo. Chodzi o sam fakt tego, że takie nagrania pozwolą Ci w różnych momentach po prostu przerzucić swoje myśli na przykład do Twojego asystenta, którego sobie stworzysz we własnym czacie G P T bądź innym modelu. I wcześniej zawsze gdzieś tam sobie zapisywałem w notatkach po prostu, e, co, to, co mi przychodzi do głowy, później to siadałem, rozpisywałem w czacie, zamiast po prostu stworzyć sobie takiego mojego os- osobistego asystenta, do którego będę wprowadzał takie różne myśli. Oczywiście stworzyłem sobie swój model G P T, czyli tak zwany, e, tak zwanych G P T-sów, e, który po prostu jest takim moim asystentem, który zbiera różne pomysły, który je odpowiednio segreguje, grupuje. I idę sobie na spacerze, włączam czata, bo wpadł mi jakiś pomysł i po prostu mówię do telefonu. Cześć, mam taki i taki pomysł, rozkminiłem sobie, że to będę robił tak, tak i tak, e, muszę to później przeanalizować, moje wnioski są takie i takie, e, i za jakiś czas do tego wrócimy. I tyle. Po prostu w różnych, e, sytuacjach, e, notuję sobie to wszystko bezpośrednio w moim czacie, w moim asystencie, którego sobie sam stworzyłem. I później, e, wchodzę do takiego asystenta i wydaję prostą komendę, jakie pomysły tutaj w ostatnim czasie wpisałem i którymi jeszcze się nie zajęliśmy. No i mam całą listę pomysłów zebranych, pogrupowanych, odpowiednio przedstawionych. Oczywiście cała sztuka polega też na tym, żeby odpowiednio zaprogramować tego asystenta, e, ale chodzi o ten nawyk, e, nagrywania głosowego. Bo zamiast silić się na składanie zdań, bo jak piszemy, to z natury chcemy po prostu zadbać tu o kropki, o przecinki, o poprawne konstruowanie zdań, a jak mówimy, to przychodzi nam to często bardziej naturalnie. Więc masz jakiś problem, chcesz, nie wiem, przeprowadzić jakąś kampanię marketingową, e, wokół, e, swoich zdjęć, chcesz pozyskać nowych klientów, e, i nie wiesz, jak to zrobić. Więc zamiast pisać przez godzinę jakąś epopeję, klikasz nagrywanie i mówisz: cześć, jestem fotografem takim i takim, takim, robię to, to i to, potrzebuję tego i tego i tego, moje pomysły są takie i takie, moje problemy są takie i takie i takie i po prostu opisujesz to wszystko, klikasz potwierdź i to wysyłasz do swojego czata. Twoje słowa zostaną przerobione na tekst, to wklejasz i czat pisemnie ci udzieli odpowiedzi. Później możesz sobie nawet kliknąć, żeby tą odpowiedź od czata odsłuchać. I to zrobiło u, u mnie naprawdę ogromną robotę, bo zamiast tracić czas na wklepywanie literek, zbieranie myśli w zdania, to moje myśli po prostu wypowiadam do telefonu, tak jakbym z kimś rozmawiał. To wszystko bardzo skróciło ten mój proces korzystania z A I. Wcześniej przechodziło to o wiele dłuższą drogę, przez notatnik, później przez spisywanie tego z powrotem do czata. Teraz mam to wszystko w jednym miejscu i działa o wiele sprawniej. Więc spróbuj po prostu rozmawiać z czatem. Zamiast klepać codziennie literki, to nagrywać się. Oczywiście to nie znaczy, że nie wprowadzam w ogóle tekstu e, klawiszami, bo robię to dalej bardzo często, ale chodzi o takie różne momenty, w których nie zawsze mamy czas, chęci na to, żeby siedzieć i klepać w klawiaturę. Możemy włożyć sobie słuchawki, przecież mamy mikrofon w słuchawkach, idziesz na spacerze i jakby przekazujesz swoje myśli, mówisz i nie patrzysz nawet w ekran. To naprawdę fajnie działa i polecam z tego skorzystać. To taki mój prosty tip, ale on się wydaje tylko prosty z pozoru, bo to, jaki efekt później daje, jest naprawdę game changerem, przynajmniej w moim przypadku. Także polecam to przetestować i sprawdzić. A w tym odcinku to by było wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego razu. A, oczywiście pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, być ze mną na bieżąco, żeby uczyć się i rozwijać tego, co niesie dla nas współczesny świat, między innymi A I. Ja Wam w tym pomogę, żeby prosto, skutecznie wdrażać to wszystko w swoje życie. No i ten odcinek chyba taki był, żeby proste rzeczy stosować w swoim życiu, bo jeżeli je odpowiednio zastosujemy, to mogą zrobić naprawdę dużą różnicę. Dobra, dajcie znać, co o tym myślicie i czy wy w ten sposób też korzystacie z czata. I już nie przeciągam. Nara, piona.